Zwycięska samica w locie Suwałki Bogatynia, sześćset pięćdziesiąt kilometrów, młodziutka wyżymaczka Ryszarda Tosnowca. Cena piętnaście tysięcy dolarów. Linia wykrystalizowana przez Ryszarda z gołębi Stickelbaut, Jan Arden, oświeżony Jansenem. Kapitalny lot i zwycięstwo w tym arcytrudnym locie. O, już mamy rekordzistki tutaj. Przyleciały dwie samiczki jednocześnie. Jako pierwsza na zegarze skontastowała się trzynaście siedemdziesiąt osiem i młodziutka tegoroczna czternaście trzydzieści pięć. Obie wyżymaczki Ryszarda. Tak więc szesnasta dwadzieścia, dwie naraz z sekundową różnicą, trzynaście siedemdziesiąt osiem, roczna samiczka i młodziutka samiczka czternaście trzydzieści pięć z tej samej linii wyżymaczy. A więc dystans sześćset pięćdziesiąt kilometrów, wypuszczone o godzinie piątej dwadzieścia pięć, szesnasta dziewiętnaście, równocześnie dwie samice naraz, z sekundową różnicą na zegarze dla rocznej i dla młodej. Także lot młodych sześćset pięćdziesiąt kilometrów, Suwałka, Suwałki Bogatynia, młoda samiczka czternaście trzydzieści pięć z linii wyżymaczy Ryszarda, zwyciężczynią tego lotu. Jej cena piętnaście tysięcy dolarów. Roczna samiczka, również w tym roku piętnaście tras, począwszy od lutego, z gór w zimę, w deszcz, śnieg, pięćsetka na drugi dzień rano i tutaj wyżymaczka Ryszarda. Kapitalny rezultat potwierdzający klasę tych gołębi. Czyli Słoneczny Gołębnik Polska jako jedyny w Polsce organizuje loty sześćset pięćdziesiąt kilometrów pod wiatr, aczkolwiek dzisiaj wyjątkowo ten wiaterek sprzyjał, siedemdziesiąt kilometrów w plecy.
Pogoda słoneczna, miejscami zachmurzenie, ale kapitalny rezultat i z pewnością coś jeszcze za chwilę doskoczy. Wina! Zwyciężczyni wyżymaczka ze szlachetnej linii Stichelbaut Jan Arden, oświeżony Jansenem z hodowli Ryszarda. Po dziesięciu lat przerwy reaktywuje loty z Suwałk, sześćset pięćdziesiąt kilometrów już. Skoro świt puszczany, by w pierwszym dniu miały okazję doskoczyć do domu. I jak widać, pomysł, by zaangażować również roczne gołębie jako wiodące, okazał się strzałem dziesiątkę, by te gołębie młode nie pozostały samej sobie w trasie. A więc młoda samiczka czternaście trzydzieści pięć, sekundę za roczną, ale indywidualny lot dwojga kapitalnych gołębi. Przypomnę, że nie stosuję żadnych suplementów diety, tylko czysta woda cały rok i karma w tej chwili rozpłodowa rotowa z Eupolu i z Kampolu naprzemiennie, żadnych substytutów, nic do wody, czysta woda <clears throat> i to powoduje, że te gołębie są klasyczne. <clears throat> No napij się, Samisiu, napij się, Samisiu. Dziękuję serdecznie Markowi Giedrauciowi z Suwałk, wielokrotniemu prezesowi tamtejszego oddziału, za kapitalne przygotowanie do odlotu gołębi. Wczesna pobudka wraz z kolegą komisyjnie odstartowały gołębie, by cieszyć oko, pasję, pasję dzieciństwa, które przeszło w dorosłe życie, które jest solą hodowcy, czyli loty długodystansowe. Gołębice cały czas na skrzydłach prze-, przeleciały piękną krainę Polski od Mazur, bory, lasy, rzeki, dwie potężne Wisłę i Odrę, by dolecieć do tego gołębniczka w Markocicach do Ryszarda. Jest to fascynujące, fascynująca pasja, ale przede wszystkim, że gołębie są na czystej wodzie, na gricie i grubej karmie. Bogactwo ziaren bez żadnych środków dopingujących, które wyniszczają te młode organizmy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska!